Witamy, witamy na kolejnym odcineczku.
Dzień dobry.
No i co? Dostałem od Pauliny challenge ostatnio. Ona drapała różowe zdrapeczki, a ja miałem wam nagrać niebieskie. No to co? Wygrzebałem w domu. Oto takie zdrapeczki. Droga do miliona za dwie dyszki. Szybki milion za też dwie dyszki. Paradiso za dyszkę. Lucky Day za piąteczkę i pensyjkę za 2 złote. I co? Wkładzik mamy ile? 57 zł. No i co wydropiemy? Zaraz się okaże.
No, zobaczymy, czy zadzwonimy.
Dobra, zabieraj. Ja was zoomuję troszkę, żeby było lepiej widać. No i co? Lecimy z pensyjką za 2 złote. Numerek 19. No to co? Szukamy. Czego my szukamy? Trzynasteczki i trójeczki. Dzwoń, dzwoń, dzwoń!
O! A no tak, zapomniałam.
Hehe.
<laughs> Jest wygrana.
No tak, bo ostatnio ja dzwoniłem. Paulina jeszcze nie dzwoniła w ten dzwoneczek.
No. O, jedyneczka.
O, moja jedyneczka. I co dalej? 14, 34.
Napis.
Napis pensja. I teraz drugi napis pensja. A nie, dziewiąteczka.
No nie, no już nie mogłoby być, bo masz trzynastkę.
Co, sprawdzamy, co mam pod trzynastką.
No i dobrze.
2 ziko.
2 złote jest.
SS. No już trzeci jest, nie będę szukał.
Dobra. Wygrana, wygrana.
Dobra.
Masz lucky day.
Co lecimy dalej z Lucky Day? Numerek 35. I to co, szukamy? Czego my szukamy? 55, 22, 53 i 58. Patrz, praktycznie same 50.
No.
No to szukamy. I co wynaleźliśmy?
O.
25 zł.
O, też trzynastka, jak w tamtej.
No, 51 i co? Nic, 56. Oboczki, oboczki.
Jest!
55. Dobrze, dzwoń, dzwoń.
Jest!
Ale dzwonek się rozhula dzisiaj chyba nam, tak coś czuję.
No. Może wszystkie będą wygrane.
To co? 17, 14, 12, 54, oboczek, oboczek i 49.
No to co jest pod 55?
Co sprawdzamy?
Piąteczka.
Piątaczek. No i tu widziałem już kontrolkę. Kontrolkę.
Kontrolkę, <laughs> jak w samochodzie.
Tak.
<laughs>
Dokładnie. E. A drugie E znajdziemy?
Jest. Jest.
Znaleźliśmy. Dobrze, dobrze.
Dobra. Kolejna wygrana.
To do wygranych. No i co?
To masz teraz...
Lecimy teraz z czym? Co mi dasz? Bo nie wiem, czy odzoomowywać, robić turbulencję.
Masz teraz szybki milion.
Szybki milion. No to co? Ja was lekko oddalę. O, coś może takiego. Mamy szybki milion za dwie dyszki. O, jaki przeskok. Numerek drugi.
Gdzie widać? Nie, przyzumuję, jeszcze zrobię kolejne turbulencje. No cóż, samolot leci.
Dobra. Lecisz.
Dobra, lecę, lecę. Mamy 55, no to szukamy.
Tylko ostrożnie, bo <laughs> poleciał.
58, 13, 46, 48 i 15. No poleciał, no jak to ja po kontrolnych. 53, 21, 37, 31, 26 i 11.
I 11.
Dobra, lecimy dalej.
No, gra trzecia.
51, patrz, same 50, no.
No.
27, 56, 54, 45 i 22. Dobra, teraz, o, patrz, kolejna 50, no.
Kolejna, no.
Czy to wróży jakąś wygraną? 39, 16, 36, 49 i 18. Dobra, ostatnie, ostatnie.
Ostatnia szansa, no. O, 40 spadło. <laughs>
No i co? 42, 32, 41, 35 i pustaczek. Tu widziałem B.
Nie. Mhm.
I co? I więcej. Coś się chyba źle...
O, nie ma. Nie, no dobrze. O, jest F.
O, F. Schowało się.
Dobra, no to pierwszy pustaczek.
Pustaczek. Fru, wylatuje.
Masz teraz trochę tańszą, ale relaksik.
Nie chcę go. Paradiso. Więc ja będę musiał to przesuwać, no. Jaki numerek?
No tak.
19. To lecimy, lecimy. I co my mamy? Nutę i arbuza. Nuta, arbuz. Co, Zumo, robisz jeszcze?
No i tak patrz, rób najpierw może te cztery, a później tą ostatnią.
Tak? No dobra. Dobra, nie zgaduj mnie, bo ja tu szukam.
Ja wezmę do pokazywania.
Nuta, arbuz. Pierwsza, druga nie ma, trzecia też nie widzę. O, tu mamy, patrzcie, dwie nuciki.
Nuciki.
Nuciki. Ej, zrobisz kebaba? Czekajcie.
<laughs> Nie. A co, wyginać się?
Tak. O, teraz będzie mi lepiej.
Dobra, leć do ostatniej gry już.
Nuta, arbuz. Dobra. Nuta, arbuz to jest arbuz, to musimy znaleźć. I mamy.
No tak, no w tamtych nie było.
Dokładnie. Dobra, lecimy dalej. Co dalej będzie? Kompas i mewa. To teraz tak. Kompas, mewa. Mewę mamy. Kompas w trzeciej. Kompas, mewa, kompas, mewa. O, i tu mamy kompasik.
I mewa też.
I mewę też mamy. No to dobra. Lecimy dalej. Tęcza i fala. Tęcza, fala.
Dobra, mamy falę. O, i tu mamy falę. Oj, patrz, trzecią falę. Skręca się. To tu musi być tęcza. No i jest. Fali nie widzę.
Już na górze miałeś dużo.
Lecimy dalej. Shorty i kapelusz. Kapelusik mamy. Trzecia. O, patrz, jak na linię leci.
No, leci, leci.
Kapelusz, kapelusz. Szorciki. O, na 5 stówek. Patrz, tylko jeszcze wodolot i będzie 500.
A no, kurde.
Ale jak dopiero patrz, prawie niecała połowa zdrapki. Dobra, dobra, gadu, gadu, trzeba drapać. Kapelusz. I jeszcze jeden kapelusz. I co, kochani? Tyle. Lecimy dalej. Co nam dalej dadzą? Żółwia i aparat. Żółwik i aparat. Pierwsza, druga nie widzę. Trzecia jest żółwik. Żółwik, żółwik.
I ostatnia gra.
No dobra.
Już nie ma.
Patrzcie, mamy jeden aparacik, drugi aparacik i tyle.
A żółwia brak. Brak, brak, brak.
O, już myślałem, już było.
<laughs> Nie.
Wróć. <laughs> I co?
Turbo flaming.
Torba flaming. Flaminga mamy. Torbę również. Dobra, musi być ładnie zdrapane. Torba flaming. Torba flaming. Dobra, lecimy do piątej w takim razie.
Na dole musi być. Nie, czekaj. A, miałeś torbę.
Nie, no torbę i flaminga zdrapałem, no.
Mhm.
No to nie ma więcej, nie dali. I co mamy? Słoneczko i kotwicę. Słońce pewnie, że mamy. Kotwicę też.
Mnie zastanawia, czy my kiedykolwiek nie przegapiliśmy skosu jakiegoś, bo to jakoś tak słabo widoczne jest. Jakby teraz tam wpadł wodolot, to ja nie wiem, czy ja bym zauważyła ten skos.
Czemu? No byś nie założyła, boś upadła z tego krzesła.
<laughs>
Słońce, kotwica. Słońce, kotwica.
Ale wiesz, przy 500 to jeszcze takie same kontrolne będą. A już na przykład jak będziesz miał skos na 2000, to już inne kontrolne.
Mhm. No. Dobra, wiadro, chmura. Wiadro, chmura. Widziałem gdzieś. O, chmura jest, dobra.
No gdzieś na pewno widziałeś.
Wiaderko też mamy. A na dole wiadro, chmura. Nie dali. No to nie. To lecimy dalej. Bluzka i kostka. Bluzka i kostka. Kostkę mamy.
Bluzkę mamy. O, i drugą bluzkę. Dobra, lecimy do piątej.
To już nic, no.
Ani bluzki, ani kostki. To co?
Ostatnie dwa.
Dwa ostatnie.
Termometr, parasol.
Termometr i parasol. Parasolka jest. Nic to nam nie wróży. Tu tak samo. I tu parasolka i termometr.
I termometr, no.
I tu niżej mamy też termometr, parasol.
Oj, tu ile, zobacz.
Patrz, kolejny parasol.
Patrz, patrz.
O, lo się dzieje.
O, ale nic.
Ale co? Pustak.
<laughs>
Pustak, pustak. Dobra, szukamy. S, P, V. Pusto.
No to ostatnia droga do miliona.
Wylatuj strapeczko. Ostatnia droga do miliona. I co? Numerek 11. Dobra, przyzumuję was trochę, żeby lepiej było widać. Tak.
Ciup, ciup.
Ciup, ciup.
<laughs>
Dobra.
Czekaj pomału, nie szybko.
Różne. Tu też mamy różne. I tu mamy różne.
Potrzymaj trochę w napięciu, a nie od razu ciach, dwie naraz.
Różne.
Jedna, a później druga.
Tak pomału.
No tak, 18, a mamy 19, nie, 49.
18. 49. Dobra. 41 i 32. 58.
Oj.
O, patrz, oboczek 59.
No.
Ajajajajaj. Dobra, lecimy dalej. 19, 35, 48 i 26, 49 i 19. Czekaj, to ty ostatnio w drodze do miliona wydrapałaś coś?
Tak, mnożnik mieliśmy.
No. Razy dwa, nie? Tak, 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 no.
Tak. Przy 15.
Dobra, jedenastka.
To w tym odcinku z Kołem Fortuny.
Różne. A, no tak, no. 33, 51. I to też różne, no. Dajcie coś, dajcie. 34, 44. Aj, coś ten drapaki musimy chyba powymieniać.
No, ostrzyć może.
Mamy dużo, ale takim ostrym to też niedobrze drapać.
Ale właśnie my mamy dużo takich nowiutkich jeszcze, tylko nimi się po prostu nie da drapać, bo one aż zdzierają.
No. Dokładnie.
I się nie da, no i nie wiem, co z nimi zrobić, bo ich chyba kilkadziesiąt mamy.
Aż tak ryju zdrapkę.
Tak, no. Może trzeba je trochę przytępić.
Dobra, różne, różne. Różne. No co się dzieje? Ostatnie 5. Trzeba wierzyć do końca w zdrapkę. Ja wierzę w ciebie. Dasz wygraną. Ale może obrócę, będzie lepiej. Patrz!
Jest!
Dobrze.
Ale dobrze, że wierzysz do końca.
Trzeba wierzyć do końca.
Dokładnie.
I co? Tu nic. I tu nic. Ale jest.
Ale jest wygrana.
Tu.
No.
Co? Drapiemy?
Sprawdzasz? Sprawdzaj.
Tyn, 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 tyn. 5 dyszek!
Wow! Co Ty gadasz?
Moje uszy.
Mamy pięć dych, ale fajnie.
Tak.
A jest taka chociaż jest.
Z dwóch dyszek. Dobra, patrzymy.
Powinno być. Jest.
Oczywiście, że jest. 8 stopnia.
No, ładnie.
5 dyszek. Dobra.
Dziś trzeba wierzyć do końca, to jeszcze jaka wygrana. Myślałam, że będzie zwrot.
Ja szukam kontrolnych.
Bardziej po lewej. Nie, nie, nie.
O, ale ładne wygrane.
Po lewej. Tu.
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 <laughs> Nie, tu. Niżej.
Jeszcze bliżej. Tu się...
O, tu się zaczyna.
O, tu się drapie. Dobra, znalazłem.
<laughs> O matko.
Ha, ha, ha. No i co, nie znalazłem.
Szukaj, szukaj, znajdziesz.
Czekajcie, oddalę wam. Żebyście się razem z nami pośmieli z mojego szukania. Tu nie ma.
W lewo!
Tu. Tu. O, tu coś jest.
Ja nie mogę.
O, mamy drugą.
Ty nie widzisz, gdzie jest warstwa ścieralna.
WW. A jeszcze trzecią trzeba, czekaj.
Nie, nie trzeba, starczy dwie.
O, i znalazłem trzecią. Widzicie? Mamy 3.
Jest.
W, W, W.
Czyli WW to 5 dych.
5 dyszek.
Pięknie.
Dobra.
Zadzwonię jeszcze raz.
To tak, tu mamy 5 dyszek.
Podsumowanie.
Pustaków nie dawaj. Daj wygrane.
Czekaj, muszę je znaleźć. To są wygrane.
Ty nie segregujesz.
A to pustaki.
5 dyszek. Tu mamy ile? Piąteczkę. 55. I tu mamy dwójeczkę, czyli 57. A wkład odcinka był, wiecie ile? 57.
Dokładnie.
Jesteśmy na 0.
Na zero. Ej, spoko. W sensie śmiesznie, że identycznie wygraliśmy tyle, co był wkład.
Dobra, zabieraj te pustaki, ja ich nie chcę. No.
Dobrze, dobrze. Droga do Miliona pięknie uratowała odcinek.
Dobrze. Tak, dokładnie.
Dobra, kochani, wielkie serduszka dla Was za to, że nas oglądacie. Bardzo Wam dziękujemy, bo właśnie wybił nam 1000 subskrypcji. Także zachęcam do sprawdzenia naszej społeczności. Tam jest post dotyczący live'a. Także, kochani, zachęcamy oczywiście do odwiedzenia naszego live'a. Zachęcamy do zapisywania się po zdrapeczki. Macie wszystko w opisie. Live odbędzie się 2 listopada w sobotę o godzinie 19. I dla osób, które będą obecne na live, jest przewidziana niespodzianka. Także oczywiście zapraszamy, zachęcamy. A dzisiaj co? Dziękujemy za obejrzenie odcineczka. Pozdrawiamy Was cieplutko i buziaki. Do następnego. Pa, pa!
Siemanko!